Z ostatniej chwili. Siema, dzisiaj poprowadzę dla Was wiadomości. Zaczniemy od nowego rekordu świata pod względem ilości graczy w Minecrafcie. To jest IP serwera, gdzie naraz grał aż 5 osób. Nuubek3210 odchodzi z YouTube'a. Oto reakcja przechodniów na to. Nuubek3210 odchodzi z YouTube'a. Jaka jest na to twoja reakcja? Boże, nareszcie. Nuubek 3210 podczas walki ciągle ora. Normalnie ktoś go atakuje, a on se tu ora. Serwer Box PvP u Nubka został ulepszony. Koniec wiadomości. Dajcie suba, bo chcę przegonić MrBeasta do końca tego roku. Elo.